Hej dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was na filmik z kolejną porcją moich e, naturalnych kosmetyków, ponieważ e, wiem, że nie każdy zagląda na mojego Facebooka, a chcę Wam pokazać, e, jakie naturalne kosmetyki ostatnio kupiłam, e, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to zapraszam. E, więc tak, kolejne zakupy, ponieważ e, tak może słowem wstępu testuję różne, różne sklepy z naturalnymi kosmetykami i jedna z Was poleciła mi sklep Trini kropka p l, ponieważ ja ostatnio kupowałam na z kosmetyki Syberii, Sybery, Syberia kropka p l, co, coś takiego, nie pamiętam już nawet. I jedna z Was poleciła mi Trini kropka p l i Lawendowa Szafa, coś takiego. No i ja zdecydowałam, że sobie w Trini kropka p l poczynię teraz zakupy. Dzięki Ci serdecznie, naprawdę fajny sklep. Tutaj nie ma jakiejś reklamy, sama sobie poczyniłam te zakupy, tylko chcę Wam po prostu podzielić się z Wami tymi sklepami, które, z którymi Wy się dzielicie ze mną. I tak, jak poczyniłam tutaj jeden, jeden, jedną rzecz dla mojej mamy kupiłam, a resztę dla mnie. I może zacznę od tego, co kupiłam dla mojej mamy, ponieważ mojej mamie skończył się krem pod oczy i tutaj sobie wybrała Baikal Herbals i to jest, i to jest, powiem Wam, że, znaczy to jest krem pod oczy i powiem Wam, że nie dość, że naturalny skład, to w ogóle nie jest tak drogo, ponieważ zapłaciłam za niego dwadzieścia złotych, to jest piętnaście mililitrów. Uważam, że taki krem starczy na dosyć długo, spokojnie na, na dwa miesiące na pewno. Bardzo fajne jest to, że produkt ma pompkę, więc jest taki e, bardzo higieniczny i też e, łatwo się e, nim dozuje. Jeśli chodzi o zapach, to wydaje mi się, że ma e, lekko taki delikatny zapach, ale nie powiem Wam co dokładnie, ponieważ jestem e, przeziębiona jeszcze i mam e, zatkany nos, ale naprawdę moja mama powiedziała, że jak na razie jest ok. E, Powiem Wam, jak będzie potem, ale ogólnie takie wykonanie i e, to, jak wygląda ten produkt, że jest tak, że jest taki, taki przyjemny dla oka i właśnie z tą pompką to jak najbardziej na plus. I teraz kolejne produkty, które ja sobie kupiłam i chciałam sobie kupić piankę do buzi, właśnie taką naturalną i wybrałam sobie piankę z Organic Therapy i to jest taka, ja tej firmy nie znam, ogólnie mało tych kosmetyków naturalnych, tych firm znam, więc ja sobie wybrałam taką i to jest z wyciągiem z arcydzięgla. Na razie jeszcze jej nie używałam, ponieważ, e, ponieważ chcę ją zabrać do Szczecina, jak będę jechać, a jadę za tydzień, więc, więc na pewno mi się przyda. To jest sto pięćdziesiąt mililitrów. Tak, sto pięćdziesiąt mililitrów, więc na pewno ją zużyję dosyć, fa-, dosyć fajnie, dosyć szybko. Tak mi się wydaje, ponieważ te pianki wszystkie ja dosyć szybko zużywałam, jak jeszcze używałam i jestem ciekawa, czy zmywa makijaż oka, no ale to zobaczę, bo tak naprawdę to kupiłam ją po to, żeby po prostu oczyszczać, oczyszczać rano twarz, taką ze snu, Ale oczywiście też będę robić test, czy będzie zmywać makijaż, bo jeżeli tak, to bardzo fajnie ucieszyłabym się. Za nią zapłaciłam chyba trochę ponad piętnaście złotych. I jeżeli tutaj jesteśmy już przy myciu twarzy, to kupiłam sobie też mydło z mydło dziegciowe. I powiem Wam, że teraz jak odzyskałam, znaczy może nie odzyskałam, ale troszeczkę czuję, to tak dziwnie pachnie, aczkolwiek ja mam maskę dziegciową z, z Bani Agafi i ona na przykład dla mnie pachnie rewelacyjnie, ale tutaj mówili mi, że ona pachnie nieładnie i rzeczywiście ma taki dziwny zapach. Ale no nie wiem, ja nie jestem jakaś taka zapachoczuła i no zobaczymy, ale ponoć dziegciowe mydło bardzo fajne i też w leczeniu trądziku bardzo, bardzo takie skuteczne, o tak. I ja za nie zapłaciłam też chyba pięć złotych, nie więcej. I kolejną rzeczą, którą bardzo się cieszę, ponieważ te zakupy poczyniłam już z tydzień, z tydzień, dwa tygodnie temu, tylko tak się obijałam z nakręceniem filmiku. E, zamówiłam maseczkę z Bani Agafi, maseczkę witaminową i powiem Wam, że to jest e, maska, zaraz Wam pokażę z czym, z poziomkami. Mm, nie wiem, ale ona tak, tak właśnie jakby miała poziomki w składzie, poziomki czy truskawki. Mało co czuję, ale normalnie mówię Wam, tam jakby były w środku zmielone owoce, no coś rewelacyjnego. Ja używam ją tylko raz na twarz, ale po prostu jest bomba ekstra. Buzia jest taka gładka, po niej taka, no naprawdę widać, że, że te witaminy są do niej dostarczone. No coś, coś rewelacyjnego i jak na razie to moja ulubiona maska z tych wszystkich Bani Agafi. Ja za nią zapłaciłam siedem złotych, bo tam na tym trini kropka p l była akurat w promocji. I ostatnim zakupem, jaki poczyniłam, to szampon z Bani Agafi i powiem Wam, że też kupiłam go sobie do szkoły. Chciałam sobie kupić bez S L S-ów i to jest sześćset mililitrów, jedenaście złotych kosztowało, ponad jedenaście złotych, troszeczkę ponad jedenaście. I jeśli chodzi o to, ma zapach bardzo przyjemny, jest... Mm, te wszystkie szampony z Alterry bez S L S-ów były takie bardzo zbite, aż te konsystencje miały, a ten jest taki aż lejący i powiem Wam, że ja go użyłam tyle, co daję z Alterry i ostatnio nim umyłam głowę i gdzieś tutaj tak ciężko się go spłukuje. Ym, nie wiem, tutaj gdzieś nie dopłukałam i tutaj miałam takie, takie wiecie, takie tłuste jak gdyby te włosy. Strasznie ciężko mi się go spłukuje, jakoś tak, no, no nie wiem, czy ja za dużo może tego nalałam, tego szamponu, no będę jeszcze próbować, bo to był dopiero pierwszy raz, ten pierwszy to troszeczkę nie wypał, yy, ale no, tak jak mówię, no ciężko mi się go spłukuje, nie wiem, czy to po prostu wina moja, czy tego szamponu, no yy, zobaczymy.
I tutaj jeszcze od sklepu Trini kropka p l, może znacie ten krem, ponieważ ja szukam e, kremu na noc, e, na zastępstwo, ponieważ mój krem jak mi się skończy, to zamieniam go na naturalny. I tutaj dostałam krem, próbkę kremu z Orientany, krem do twarzy na dzień i na noc, Morwa i Lukrecja. I tutaj dostałam do twarzy tłustej, mieszanej, problematycznej, więc jeżeli patrząc na, on, patrząc na, patrząc na opis, to ten krem idealnie pasuje do mojej twarzy, więc jeżeli znacie ten krem, to dajcie mi znać, czy, czy powinnam sobie go kupić. I tak, to by było na tyle zakupów, ale jeszcze chciałabym wspomnieć i troszeczkę może popowiadać, troszeczkę ten film przedłużę. Jeśli chodzi o moją pielęgnację naturalną, bo ja już nie wiem od ilu stosuję, od trzech tygodni, od dwóch tygodni, jakoś dwa trzy tygodnie, zaczę-, dwa trzy tygodnie temu zaczęłam tak mm, stosować te, te maseczki, e, bardziej tutaj przerzuciłam się już na toniki naturalne, krem naturalny, tutaj akurat stopy używam na, e, na dzień, ale na noc mam jeszcze z Lirene, ponieważ mi się nie kończy, nie, że nie kończy, jeszcze po prostu mi się nie skończył, tutaj używam tego serum z Pad and Rub naturalnego i co mi to dało? Powiem Wam, że nie wiem, czy po prostu czytacie wszystkie mojego Facebooka, że na początku, kiedy zastosowałam te maseczki z Bani Agafi, bo po tym Pat and Rub nic mnie nie wysypało. Ja po prostu miałam buzię koszmarną. Powiem Wam, że no takiej buzi dawno nie miałam. Ona po prostu wyglądała jak brudna. Ja miałam nie dość zaskórniki, jakieś problemy otwarte, jakieś takie ropne, no, no po prostu okropną twarz miałam, okropną. Ja myślałam już, kurczę, no może jest naturalne, może to jestem uczulona na to, na jakieś takie naturalne składniki, bo też naczytałam się w internecie, że, że na, na naturalne składniki łatwiej się oczuli, uczulić i tutaj Aga, która czyta mojego Facebooka, jeżeli oglądasz, to Cię oczywiście pozdrawiam. Chcę Wam po, po przekazać może słowa Agnieszki, bo, bo może nie każde wiecie i też używacie, zaczęłyście używać kosmetyków naturalnych i tak jak ja was wysy-, tak jak mnie Was wysypało. I tutaj Agnieszka mi powiedziała, że że po takim właśnie dłuższym stosowaniu e, kosmetyków, takich właśnie z S L S-ami, z jakimiś takimi niezaciekawymi składami, ta skóra może się buntować, e, buntować, nagle dla niej to jest po prostu szok i ona reaguje takimi różnymi wypryskami. I ja dałam sobie dwa tygodnie, mówię ok, dwa tygodnie, jeżeli, e, jeżeli mi nie przejdzie, no to trudno, odstawię to, aczkolwiek z takim bólem serca, ponieważ już liczyłam na to, że mm, będę mogła stosować tą naturalną pielęgnację i powiem Wam, że po tygodniu stosowania, po ośmiu, dziewięciu dniach moja skóra była no tak ładna, tak wygładzona, tak te wszystkie przebarwienia mm, No tak się rozjaśniły, no po prostu super. Teraz znowu mi coś wyskoczyło, bo po prostu yy, nie dość, że byłam chora, jestem chora, to jeszcze jestem przed okresem, więc tutaj to jest akurat norma. Ale no powiem Wam, że po tych ośmiu, dziewięciu dniach moja buzia była nie do poznania, po prostu piękna. Żałuję, że Wam nie nagrałam filmiku wcześniej, byście zobaczyły, jak, jak wygląda moja buzia bez makijażu. No po prostu rewelacyjna, była w rewelacyjnej kondycji. Więc mam nadzieję, że tutaj te przebarwienia, te, te krosty, które mi tutaj powyskakiwały teraz, to jest tylko taka, to jest tylko taka przejściowa sytuacja. I Agnieszka powiedziała, żebym nie stosowała wszystkich maseczek naraz, tylko tak po prostu zużywała najpierw jedną, potem drugą serię, potem trzecią, więc tutaj ja, jeżeli macie takie problemy, przekazuję Wam słowa Agnieszki, żebyście też tak stosowały i myślę, że, że będzie ok. Oczywiście, tak jak mówię, nie u wszystkich sprawdzi się tak jak u mnie, bo po prostu niektóre dziewczyny są uczulone na naturalne składniki, jakieś naturalne składniki występujące w tych kosmetykach, więc po prostu nic z tego i tak nie będzie, ale myślę, że jeżeli macie takie problemy właśnie jak ja, to trzymam za Was kciuki i na pewno po, po kilku dniach stosowania Wam to wszystko przejdzie. I to był taki właśnie krótki, krótki update, up, update <laughs> jeśli chodzi o, o, moje, o moje stosowanie tych kosmetyków naturalnych. Jak najbardziej będę dalej kupować, może nie, nie tak często już, bo na razie wszystko mam, ale jak te kremy mi się pokończą, to będę następne kosmetyki naturalne zamieniać się na kosmetyki naturalne, więc, więc tak, więc to by było na tyle na dziś. Ja Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!